Cześć! Naszą podróż po budowlanej mapie Polski zaczniemy od Krzemieniewa, wsi w województwie wielkopolskim, która pomimo małej liczby mieszkańców oraz bliskiej obecności większych miast, takich jak Leszno i Gostyń, znana jest z hurtowni Doradca Budowlany 24. Jeśli planujecie remont lub budowę domu i nie chcielibyście popełniać kosztownych błędów przy zakupie materiałów budowlanych, a jesteście z Krzemieniewa lub okolic, nawet Leszna czy Gostynia, to ten odcinek jest właśnie dla Was. Jeżeli jeszcze nie wiecie, jak znaleźć interesujące Was dobrej jakości materiały budowlane lub jak znaleźć doradcę budowlanego 24, to wystarczy, że wejdziecie na budio.pl i tam wpiszecie tylko nazwę swojej miejscowości, a w łatwy sposób otrzymacie listę sprawdzonych hurtowni budowlanych w Waszym regionie, gdzie bez problemu będziecie mogli oddać się w ręce ekspertów, dla których budowa i remont nie mają żadnych tajemnic. Jak myślicie, co robimy na wsi, skoro w okolicznych miastach aż roi się od marketów budowlanych? Mieszkańcy w promieniu wielu kilometrów przyjeżdżają do hurtowni budowlanej w Krzemieniewie, bo na pytanie, czym ocieplić dom, nie satysfakcjonuje ich odpowiedź Alejka 34. I zamiast gonić z wózkiem w labiryncie z towarami i szukać żółtych koszulek wskazujących kolejny regał, wolą przyjechać i skorzystać z pomocy zaufanych i doświadczonych doradców, z którymi wybudujemy dom od fundamentów po sam dach. Sami zobaczcie, zapraszam Was do środka. Już na samym starcie zostaniemy przywitani przez Dorotę i Bogusię, które cały asortyment znają jak własną torebkę i pomogą w doborze nie tylko koloru, ale także gładzi szpachlowych, jastrychów, izolacji poziomych i innych produktów, których my, zwykli klienci, nie zawsze jesteśmy w stanie zrozumieć.
Dzień dobry.
Planujecie malowanie? Tu znajdziemy mnóstwo różnego rodzaju farb w zależności od naszych potrzeb. Chlorokauczuk, drewnochrony, lakierobejce, farby do drewna, metalu, zewnętrzne, wewnętrzne. Wszystko tutaj mamy na miejscu. Potrzebujecie wykonawcy? Hurtownię codziennie odwiedza wiele solidnych firm wykonawczych, które pracownicy hurtowni polecą Wam z czystym sumieniem. A wiecie, że kupując towar z usługą wykonawczą zapłacicie tylko 8% VAT? Dlatego właśnie, korzystając z usług zaufanych wykonawców, polecanych przez doradcę budowlanego 24, nie tylko zaoszczędzimy 15%, ale również unikniemy ryzyka związanego z anonimowym majstrem dającym słowną gwarancję, no będzie Pan zadowolony.
Grzegorz, doradca budowlany, który jest zawodowcem. Od 20 lat pomaga klientom w budowach ich wymarzonych domów, a swoją wiedzą potrafi zawstydzić niejednego kierownika budowy. Projekty budowlane czyta niczym poranną gazetę i dzięki jego wiedzy dowiemy się, ile będzie kosztował nasz dom i jakie materiały są najodpowiedniejsze dla naszego budżetu. Potrzebujecie transportu? Nie ma problemu. Flota widlaków, HDS-ów i ciężarówek już odpalona w gotowości czeka, by dostarczyć materiał na miejsce naszej inwestycji. Dzięki mieszalnikowi farb i tynków eksperci przygotują dla nas każdy odcień. Jeśli chcemy ocieplić lub zmienić elewację domu, to w oczy z pewnością zrzuci nam się studio z dużymi próbkami, dzięki którym lepiej sprawdzimy wygląd i strukturę tynku, który będzie zdobił nasz dom przez długie lata. Paroprzepuszczalna deska elewacyjna dostępna w aż 12 kolorach pozwoli nam w ciekawy sposób upiększyć naszą elewację, a beton architektoniczny nada nowoczesnego stylu każdej ścianie. Grzegorz, jakbyś miał jednym zdaniem powiedzieć, co można kupić tutaj w hurtowni, to jakie to zdanie by było?
Kupisz wszystko od fundamentu aż po dach.
No i to mi się podoba.
Dziękuję.